Witajcie, maniacy wrestlingu! Ja mam na imię Michał i chciałbym zaprosić was na dzisiejszą paczkę newsów ze świata pro wrestlingu. Rock zniknie po WrestleManii? Ostatnio możemy cieszyć się regularnymi występami Rocka w programach WWE, a już za 2 tygodnie będziemy mieli okazję zobaczyć go w akcji podczas WrestleMania 40, gdzie wraz z Romanem Reignsem stawi czoła drużynie Cody'ego Rhodesa i Setha Rollinsa. Jednakże według doniesień z Wrestling Observer zaraz po WrestleMania Johnson planuje sobie zrobić dłuższą przerwę od występów w ringu. Ze względu na harmonogram filmowania nie mógłby zawalczyć na żadnych galach pay-per-view do SummerSlam, a nawet to byłoby trudne, ponieważ musiałby trenować do pojedynku podczas pracy na planie filmowym. Choć w federacji wierzy się, że to nie jest jego ostatni pojedynek, nie ma jednak daty dla kolejnego starcia, a zależy to od jego harmonogramu filmowego. Chociaż z uwagi na charakter jego kontraktu mógłby również dostosować terminy do gal WWE. Johnson rozpoczyna filmowanie The Smashing Machine 1 maja. To wyklucza jego udział w majowym wydarzeniu w Arabii Saudyjskiej, a możliwie także SummerSlam, w zależności od harmonogramu. Może to oznaczać, że najwcześniej mógłby stoczyć kolejny pojedynek na następnej gali w Arabii Saudyjskiej. Aktualizacja dotycząca kontuzji Adama Cole'a. Adam Cole doznał poważnej kontuzji kostki podczas AEW Grand Slam. Ten niefortunny incydent poważnie zakłócił plany dotyczące jego postaci oraz konfliktu z MJF-em. Po przejściu operacji kostki w zeszłym roku teraz pojawiła się aktualizacja dotycząca jego rekonwalescencji. W trakcie najnowszej sesji Q&A portalu Fightful Sean Ross Sapp udzielił informacji na temat stanu zdrowia Adama Cole'a. Sapp ujawnił: słyszałem, że zdjął ortezę, a istniały obawy, czy obrzęk nie powróci, ale to było ponad miesiąc temu. To dobra wiadomość dla fanów Cole'a, ponieważ pozbycie się ortezy sugeruje postęp w procesie rekonwalescencji. Jednakże po tak poważnej kontuzji droga do pełnego powrotu na ring może być jeszcze długa. WWE chciało zakontraktować Mercedes Mone. Jak wszyscy dobrze wiemy, Mercedes Mone ostatecznie trafiła do AEW, ale co ciekawe, okazuje się, że WWE także było zainteresowane ściągnięciem jej z powrotem do swoich szeregów. Keven Undergaro, jej rzecznik i producent, który odegrał istotną rolę w kształtowaniu kariery Mone, szczególnie od momentu jej odejścia z WWE, ujawnił motywy jej decyzji przejścia do AEW podczas wywiadu dla Heel Squad. Kilka miesięcy temu otrzymaliśmy telefon z jej dawnego domu, mówiąc, że chcą ją z powrotem. Złożyli hojną ofertę.
Również konkurencyjna firma złożyła ofertę. Mercedes jest naprawdę inteligentna. Poszła za swoim przeczuciem i poczuła, że ta druga oferta była właściwa. Zgadzałem się z nią. Oferowała dużo więcej. Niekoniecznie chodziło o pieniądze, ale o możliwości, kreatywność i wsparcie psychiczne. Miło, że tam, gdzie teraz jest Mercedes, nie jest tylko tolerowana, jest naprawdę celebrowana. Widzą w niej to, kim jest, czyli gwiazdę. Miło, że teraz jest w domu, który to rozumie. Ciężko jednak nie mieć wrażenia, że to właśnie pieniądze i prawdopodobnie obiecana pozycja nie zadecydowały o podpisaniu kontraktu z AEW. Gdyby Mercedes zdecydowała się wrócić do WWE, miałaby dużą konkurencję, taką jak Rhea, Charlotte, Becky czy Bianca. Podczas gdy w AEW żadna z tamtejszych zawodniczek nie dorównuje jej star powerem. Co sądzicie o tej decyzji Mercedes Mone? Czy uważacie, że wybór AEW był słuszny? Kontuzja pokrzyżowała plany Darbiego Allina. Darby Allin, znany ze swojej odwagi i niezłomności, miał wielkie plany – zdobycie Mount Everest. Niestety los miał inne plany. Podczas walki z Jayem White'em w jednym z ostatnich odcinków AEW Dynamite doznał kontuzji stopy, co zmusiło go do zmiany planów. Sean Ross Sapp z Fightful ujawnił, że Darby rzeczywiście doznał kontuzji. W związku z kontuzją Darbiego Allina, Jon Alba z SNY TV dowiedział się w środę wieczorem, że po gali poruszał się o kulach i otwarcie rozmawiał o tym, że doznał kontuzji. Sam Darby potwierdził te doniesienia na swoim Twitterze. Niestety stopa jest naprawdę złamana po środowej walce. Everest będzie musiał poczekać do przyszłego roku. To prawdziwie przygnębiające wieści dla fanów Darbiego Allina. Nie tylko nie będzie w stanie spełnić swojego marzenia o zdobyciu Mount Everest, ale również czeka go dłuższa przerwa od występów w ringu. Jednak teraz najważniejsze jest życzyć mu szybkiego powrotu do zdrowia. Drew McIntyre o ewolucji jego postaci. Przez ostatnie kilka lat Drew McIntyre był babyface'em, jednak fani zaczęli odczuwać pewne znużenie jego postacią. Obecna rola negatywnego bohatera McIntyre'a jest zupełnie inna niż cokolwiek, co dotychczas widzieli fani w jego wykonaniu. Podczas rozmowy z Gorilla Position McIntyre otworzył się na temat swojej ewolucji postaci w WWE. Czułem to, przez co przechodziłem, przez co przechodził każdy. Te emocje były bardzo autentyczne, ale doszło do momentu, kiedy wiedziałem, że muszę coś zmienić. Po prostu nie pasuje to już. Nie mogę pozostać w tym samym miejscu. Wychodzę na ring, a ludzie mówią: oto Drew, kochamy Drew, cześć Drew, ale to jest po prostu ten sam stary Drew. To się stało przestarzałe, miecz i uśmiech i tak dalej. I pomyślałem sobie, dobrze, muszę się rozwijać, muszę dodać kilka warstw, muszę coś zmienić i przeszedłem przez ten proces, w którym pomyślałem, że to już jest przestarzałe.
Mogę być wsunięty gdziekolwiek, aby pomóc innym w ich rozwoju, ale to nie działa dla mnie, bracie. Nie przyszedłem tu po to, żeby zapełniać lukę. Przyszedłem tu, żeby być na szczycie, uczynić prawdziwą różnicę dla całego show i czułem, że tego nie robię. W tych ostatnich kilku miesiącach dostałem prawdziwą szansę, by być sobą, pokazać to, co się dzieje wewnętrznie, opowiedzieć każdą historię, którą chcesz i rzeczy są trochę inne. Możesz sięgnąć w przeszłość, możesz użyć wszystkiego, co chcesz, aby pomóc w stworzeniu swojego obrazu. I dało mi to puste płótno, na którym mogłem robić, co chcę. Oczywiście we współpracy z pisarzami i naszym zespołem kreatywnym, który jest tak fenomenalny w sposobie, w jaki ustawiają tygodniowe odcinki. Nie mogę sobie wyobrazić tego typu rzeczy. To właśnie w tym jest świetne, że myślą o większym obrazie i o tym, gdzie zmierzamy. I każdego tygodnia mogę malować moje płótno, aby opowiedzieć tę historię, aby dotrzeć do ostatecznego celu. To przypomina mi moją niezależną działalność, gdy w końcu dostałem pełną swobodę twórczą, ponieważ w zasadzie miało to być: zarobisz pieniądze i będziesz w stanie opłacić swój dom i inne rzeczy. I nauczyłem się, jak zarabiać pieniądze, jak być na szczycie, jak odnaleźć samego siebie, przypuszczam. I to było wszystko praktycznie wymyślone przeze mnie. A teraz to, co widzisz, to współpraca, ale to w dużym stopniu moje słowa w 100% i można to poczuć, można poczuć, że to jest prawdziwe, można poczuć, że w to wierzę, ponieważ to jest prawdziwe i to jest takie dobre doświadczenie. Naprawdę dostałem swobodę. Zmiany w postaci Drew to strzał w dziesiątkę. Od bycia nijakim momentalnie stał się postacią, na której występ z pewnością każdy fan czeka, aby zobaczyć, jaki ruch wykona lub co kontrowersyjnego powie na mikrofonie. Teraz pytanie dla was, drodzy widzowie. Co myślicie o nowej, odświeżonej postaci Drew McIntyre'a? I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.